Witam. Chciałem tu pokazać, jak w tani sposób możemy sami jednoosobowy wykonać wylewki. Po co przepłacać firmom za tą czynność? Wystarczy trochę chęci i ambicji. Najpierw przygotowujemy podłoże, aby było równe i ubite. Na spód możemy wyłożyć folię. Następnie układamy rurki do poziomu, aby po nich ściągnąć beton. Można teraz wysypywać beton, ciągnąc listwą po wcześniej przygotowanych rurkach. Teraz przystępujemy do gładzenia powierzchni za pomocą pacy. Beton można mieszać samemu, lecz polecam ten z betonarni, ponieważ jest doskonałej jakości i niewiele droższy od własnoręcznie zrobionego. Ja w ten I w ten sposób można cieszyć się wylewką, którą, którą sami zrobiliśmy, wykonaliśmy. Samemu taką wylewkę schodzi zrobić w około dwie godziny.